Patrzcie, jaki fajny klucz znalazłem na złomowisku. Osiem w jednym. Dziesiątka, dwunastka. Tu jest jeden y, ampul, drugi ampul i z drugiej strony tak samo. Dziewiętnastka, siedemnastka, jeden ampul i drugi ampul. No, rewelacja. Trochę krzywy, ale... I Merus. dziewiętnaście, siedemnaście, tu dziesięć, trzynaście. I marka to jest Hekuru, Hekulik, Herkulik. Trochę, trochę krzywy, no, ale będę go brał na złomowiec, żeby poodkręcać co nieco. Nara.